Witam Państwa po raz kolejny w naszych opowieściach o historii Bitwy Lubańskiej. Drodzy Państwo, są chwile, kiedy, kiedy serce Polaka patrioty bije mocniej. Otóż sytuacja taka zdarzyła się półtora roku temu, na wiosnę dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to służby archeologiczne Muzeum Regionalnego w Lubaniu pod, pod przewodnictwem dyrektora tegoż muzeum, pana doktora Łukasza Tekieli, mojego serdecznego kolegi, kiedy to służby archeologiczne dokonały odkrycia artefaktów związanych z historią Lauban jeszcze ówczesnego z okresu przedwojny. Stan tychże artefaktów wskazywał na to, iż, iż doznały one uszczerbku, istotnego uszczerbku podczas wydarzeń, wydarzeń wojennych na terenie Lubania. Serce zabiło mi mocniej, ponieważ brałem udział w, tym, w, tychże, w tychże poszukiwaniach, kiedy wyjęto ze studni przedmiot i podano mi do ręki, który wzbudził, wzbudził mój na razie jeszcze tłumiony, ale jednak entuzjazm. Moje podejrzenia okazały się słuszne po czasie, kiedy potwierdzono auto, autentyczność tegoż przedmiotu. I o tym przedmiocie, przedmiocie właśnie będzie świadczył dzisiejszy odcinek.
Trwają prace. Na pewno już we wrześniu tego roku na placu Bieromowicza ruszą kolejne prace budowlane, już prywatne. Jeżeli muzeum uzyska... Podejdź, Jarku, tutaj do mnie, to wejdź tutaj za, za tą burtę, to coś tam się podnieść.
Ale Janusz, Janek nagrywa. To już jest puszczone?
Proszę go troszkę wyżej podnieść, żeby było widać. I proszę mi o nim opowiedzieć, co to jest za hełm, bo to jest podobno jeden z
To jest jedyny hełm, który znajdował się w studni. Pierwotnie podczas eksploracji byliśmy przekonani, że jest to hełm radziecki, ale poprosiłem o konsultację lubańskiego specjalisty od artefaktów drugowojennych znalezionych w Lubaniu, który posiada również zbiór rozmaitych destruktów drugowojennych związanych z uzbrojeniem, takim na przykład jak hełmy i nie tylko. I on zasugerował, że to może być hełm polski z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i w zasadzie w chwili obecnej W zasadzie nie ma wątpliwości, że tak właśnie, właśnie jest. Więc ja mogę nawet oddać głos panu Jarosławowi Ludowskiemu, który powie na temat tego obiektu.
Cudownie. Hmm? Y, proszę się przedstawić.
Jarosław Ludowski.
Panie Jarosławie, pan specjalista jest od tego typu e, znalezisk. E, co pan stwierdził, jak pan dostał ten
Za dużo powiedziane słowo, że specjalista, niemniej jednak troszeczkę interesujemy się tutaj militariami w związku z Bitwą Lubańską. No, wszystko wskazuje na to, że jest to polski hełm wojskowy stosowany, regulaminowy polski hełm wojskowy stosowany przez polską armię w wojnie obronnej Polski tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przedmiot wyjęty ze studni to polski hełm wojskowy wzór trzydzieści jeden, który z jakichś powodów znalazł się tutaj na terenie Lubania. Przedmiot wyciągnięty, bo nie wspomniałem wcześniej, wyciągnięty ze studni przy ulicy Piramowicza podczas budowy parkingu. Trafił w moje ręce, jak mówię, wzbudził, wzbudził mój stłumiony entuzjazm. Dlaczego, dlaczego znajduje się dzisiaj tutaj u mnie w mieszkaniu? To już dzięki uprzejmości dyrekcji Muzeum Regionalnego, ku chwale muzeum, ku wiedzy ogółu, ku, ku wiedzy społeczności lokalnej umożliwiono mi nagranie tegoż filmiku. Na początek kilka słów o historii tegoż hełmu. Może, może sięgnę po swój oryginalny hełm, który posiadam w swojej kolekcji, będący moją własnością, również po przeżyciach wojennych, jak widzimy, spękany. Ten hełm, jak widać, różni się i kolorystycznie, no i niestety stanem technicznym. Widać po nim działania czasu, działania wojny, działania wysokiej temperatury, barwa czarna. Wszystko to zostało, to zostało yy, spalone, bo budynek płonął przecież, nie? I niestety barwa została, barwa została wypalona, że tak powiem. Wewnątrz yy, zachowana obejma do fasunku, to jest, to jest dobre, zachowane klamerki, zachowane nity. No natomiast tutaj lekkie wgniecenie, widzimy, to, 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 to skutek pewnie upadku z dużej wysokości albo coś ciężkiego przygniotło hełm. Krótko o historii hełmów, nie? Został opracowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, wcześniej w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Ministerstwo Spraw Wojskowych wysła delegację do Szwecji. Tam na bazie hełmów szwedzkich Polacy próbują opracować własny hełm. Ostatecznie dzięki pewnej pomocy Szwedów udaje się opracować czerep hełmu. Ostatecznym projektantem wzoru tegoż hełmu jest zbrojownia numer, biuro konstrukcyjne zbrojowni numer dwa w Warszawie. Pierwsza partia trzystu sztuk zostaje zamówiona w firmie Ideal w Wolbromiu. Początkowo również korzystano z blach szwedzkich, ostatecznie z blach polskich, prawdopodobnie hełm był wyprodukowany.
Ale problem z tymi blachami był taki, że niestety blachy były z polskich hut były zasiarczone, zawierały za dużo fosforu i, i początkowo przynajmniej do badań wytrzymałościowych korzystano również z materiału szwedzkiego. Opracowano specjalną mieszankę lakierniczą nazwaną salamandra. Ta mieszanka to była odpowiednia, odpowiedni lakier z zawartością rozdrobnionego korka. Próby, próby z lakierem z dodatkiem wiórów drewnianych, trocin drewnianych, jak to miało miejsce w przypadku hełmów brytyjskich i amerykańskich, nie powiodły się. Do polskiego hełmu dodano, dodano korka. Opatentowano lakier pod nazwą Salamandra, stąd często na polskie hełmy wojskowe wzór trzydzieści jeden mówi się salamandra. Pierwsze hełmy zostają zamówione w hucie Silesia w Świętochłowicach. Huta miała bogate doświadczenie, ponieważ produkowała hełmy niemieckie wzoru pierwszowojennego. Tam zostały wykonane pierwsze partie. Później ogłoszono przetarg w celu zwiększenia możliwości produkcyjnych. Przetarg wygrała Huta Ludwików Kielce. To był, to, to byli dwaj główni producenci polskich hełmów wojskowych wzór trzydzieści jeden. No co ciekawe, może, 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 może powiem Państwu, czym różniły się. Tutaj mamy akurat do czynienia z dwoma hełmami będącymi produktem huty Silesia w Świętochłowicach. Od produktów huty Ludwików Kielce różniły się tym, iż, iż hełmy, to widać w tej chwili, iż hełmy z Ludwikowa posiadały właściwie płaską, płaską podstawę. Nie kolebały się, nie posiadały takiego wytłoczenia z tyłu na nakarczku, nie? Natomiast tutaj obydwa, obydwa hełmy posiadają takie lekkie wytłoczenie, czyli obydwa hełmy po, pochodzą z huty Silesia. No tylko tak możemy to stwierdzić, ponieważ, ponieważ niestety nie zachowały się bicia ani sygnatury. Charakterystyczne dla polskich hełmów również było to, iż posiadały z tyłu tak zwany miedziany nit odbioru wojskowego. Nie? Tutaj widzimy, może na zbliżeniu będzie to dokładniej widać. Nit oznaczony, posiadający odbiory wojskowe. Każdy, każdy inspektor z ramienia armii tutaj miał swoją sygnaturkę. Przybijał, tutaj mamy literkę K. Tutaj w tym hełmie naszym oryginalnym, lubańskim, takowego nitu nie ma. I to budziło nasze podejrzenie. Proszę zobaczyć, ale tutaj w tym miejscu, w miejscu tegoż nitu zachował się idealny, okrągły otworek, nie? Po tym nicie, nie? A co? A wokół otworu zabarwienia typowo takie miedziane, miedziane, brązowawe zabarwienia świadczące o tym, iż ten nit został po prostu w trakcie pożaru wytopiony, częściowo wtopił się tutaj w metal dookoła, nie? Tego nitu tutaj niestety już nie mamy. Co warto jeszcze powiedzieć o hełmach? Hełmy produkowane były również jako gładkie, bez tej nawierzchni typu salamandra.
Hełmy produkowane były z dwóch różnych gatunków stali. Były mniej odporne na przebijalność i bardziej odporne na przebijalność. Ze stali, ze stali stopowej manganowej to były te mniej odporne, stal chromowo-niklowo-molibdenowa to była ta stal bardziej odporna. Łącznie wyprodukowano około trzystu dwudziestu sztuk hełmów, polskich hełmów wojskowych wzór trzydzieści jeden, chociaż zamówienia z Ministerstwa Spraw Wojskowych z trzydziestego siódmego roku świadczy chociażby świadczy o, o, o potrzebach w ilości około siedmiuset tysięcy sztuk, no ale przypuszczalnie oczywiście ze względów finansowych nie, nie, nie udało się takiej partii, takiej ilości wyprodukować. Właściwie każda jednostka, każdy rodzaj, każdy rodzaj wojska posiadał te hełmy w malowaniu różnym, szarym, koloru, koloru khaki. Te hełmy, które nie przeszły prób wytrzymałościowych, trafiały na przykład do obrony przeciwlotniczej. Również wtedy były malowane na, na kolor szary.
And ammunition taken throughout the country. There was no time for the Poles to destroy their weapons. So quickly did the Nazis move in and dominate each position.
Pozostaje odpowiedź na pytanie, w jaki sposób hełm dotarł do Lubania, jaki, jaki był powód jego znalezienia się w Lubaniu. Otóż yy, około dwieście tysięcy sztuk tegoż hełmu zostało przejętych przez Niemców i Rosjan po przegranej przez Polskę wojnie obron-, obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jak źródła podają, Sowieci część z tych hełmów przeznaczyli na wyposażenie swoich jednostek frontowych. Także jest taka możliwość, raczej mało prawdopodobna, bo na zdjęciach archiwalnych chociażby nie widuje się już Sowietów w czterdziestym piątym roku, którzy tutaj przyszli wraz z Armią Czerwoną. Nie widuje się żołnierzy sowieckich w hełmach właśnie tego wzoru polskiego. Najbardziej prawdopodobna jest druga, druga możliwość, czyli przejęcia hełmów przez, przez Niemców. Wykorzystali je w dwojaki sposób. Około tysiąca sztuk trafiło w ręce fińskie.
podczas dla armii fińskiej wykorzystane podczas inwazji na Z S R R wspólnie z Niemcami. I druga możliwość jest taka, iż hełmy te, to co najmniej w, kil-, w ilości kilkudziesięciu tysięcy sztuk trafiły do służby przeciwlotniczej, cywilnej służby przeciwlotniczej niemieckiej, tak zwanego Luftschutzu. Hełmy te, jeżeli to były hełmy zielone, wojskowe, liniowe, hełmy piechoty, były przemalowywane na kolor szary i z przodu zostało, było umieszczone takie białe, skrzydlate logo służby Luftschutz. Widzicie to Państwo na zdjęciu obok. Ja powiem szczerze, po przyjrzeniu się takim dokładnym próbuję, próbuję, przynajmniej mam takie wrażenie, że, że, że dostrzegam tutaj barwę pod tą wierzchnią spaloną warstwą, dostrzegam barwę granatową, więc, więc jest taka możliwość, iż, iż jest to, iż jest to yy, ta właśnie barwa granatowa Luftschutzu, chociaż jest też taka możliwość, iż był to hełm cywilny polskiej Policji Państwowej malowany na granatowo i był to hełm gładki. No i tak już na zakończenie, bardzo się cieszę, że kolejny artefakt z historii drugiej Rzeczpospolitej trafia do Muzeum Lubańskiego. Z tego co wiem, to trafi do gabloty, gdzie, gdzie powoli tworzony jest, tworzony jest, tworzona jest historia szlaku bojowego polskich sił zbrojnych, począwszy od trzydziestego dziewiątego roku aż do czterdziestego piątego roku. I z tego co słyszałem, co mi przekazano z muzeum, właśnie hełm trafi do takiej gabloty. Cieszę się bardzo, że Druga Rzeczpospolita wśród zalewu tej Niemczyzny i Sowiecczyzny tutaj na naszych terenach pojawiają się perełki właśnie drugiej Rzeczpospolitej, tej, tej naszej Rzeczpospolitej, która w tak cudowny sposób odrodziła się po stu dwudziestu trzech latach niewoli i, i której przedmioty i cywilne, i militarne, świadczące o, o dobrej jakości, bo to przecież to, że najeźdźcy wykorzystali to wszystko do swoich celów, świadczy o tym, iż były to przedmioty, które cieszyły się uznaniem, że ta druga Rzeczpospolita, której tak brutalnie przerwano egzystencję w bandyckim najeździe w trzydziestym dziewiątym roku przez Niemcy i przez Rosję, że ta druga Rzeczpospolita jaśnieje nam coraz bardziej w Lubaniu. Dziękuję.